Dziesięć par wzięło udział w pierwszym turnieju tenisa Grand Prix Tarnobrzega w grze podwójnej, który rozegrany został w minioną niedzielę na kortach przy ulicy Zwierzynieckiej. Do rywalizacji amatorów tej dyscypliny sportowej zaprosił Tarnobrzeski Klub Tenisa.
Rozpoczęliśmy trzecią edycję Grand Prix Tarnobrzega w grze podwójnej. Jest to cykl trzech turniejów, po których zostanie wyłonionych osiem najlepszych par w rankingu i na koniec sezonu jesienią gramy turniej Masters. Z frekwencji jesteśmy zadowoleni, jest dziesięć par, pogoda jest aż za dobra do grania, także mamy tutaj gości z Ożarowa, z Opatowa, Sandomierza i Rzeszowa.
W mocno męskiej obsadzie zawodów wyjątek stanowiła jedna para złożona z przedstawicielek płci pięknej.
Tak, w tym roku zadebiutowały w cyklu panie. Cieszymy się bardzo, one też bardzo zadowolone, bardzo pozytywne kobiety i, i z chęcią do jakiejś tam rywalizacji.
Pierwszy etap turnieju to rozgrywki grupowe, po zakończeniu których po dwie najlepsze drużyny awansowały do półfinałów, a później do finału.
Gramy skrócone sety, ale do dwóch wygranych od stanu dwa dwa w gemach. Decydujący jest super tiebreak do dziesięciu punktów. Każda para musi rozegrać przynajmniej cztery mecze. Jeśli dojdzie do finału, jest tych me- meczów się robi sześć. Większość tutaj par grają w nich bardzo dobrze amatorzy. Mamy tu nawet chyba mistrzów Ożarowa, Ostrowca, którzy w tamtym roku zajęli tutaj u nas drugie miejsce. O, teraz na korcie akurat mamy naszego wicemistrza Tarnobrzega w grze singlowej, który poprzednie rozgrywki ze swoim partnerem wygrał.
Już w niedzielę dwudziestego ósmego maja amatorzy gry w tenisa ziemnego będą mogli kolejny raz sprawdzić swoje umiejętności. Na kortach przy ulicy Zwierzynieckiej rozegrany zostanie bowiem siódmy memoriał imienia Józefa Salika, w którym wziąć udział mogą pary żeńskie, męskie i mieszane. Wymagany wiek pary to minimum siedemdziesiąt lat. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie w w w kropka mosir kropka tarnobrzeg kropka p l.